Permetryna świetna na kleszcze. Jak masz kota, nie używaj, też kot zostanie sparaliżowany. To co w takiej sytuacji? Ja w takiej sytuacji, bo ja osobiście mam koty, używam Ticklessa. Nie jest tak skuteczny, bo nie paraliżuje kleszczy, ale jeżeli miałbym się odnieść do tego małego urządzonka, które wydaje z siebie ultradźwięki, powiem tak, nie nosiłem, łapałem kleszcze, noszę, złapałem jednego kleszcza przez 2 lata. No i jakie teraz to małe urządzonko ma zadanie? Wyłączyć na pewien okres bodźcowanie u kleszczy. To znaczy, że kleszcze nie będą w stanie odbierać naszej temperatury, naszego potu, wydychanego przez nas dwutlenku węgla. I to jest ten moment, kiedy my sobie przechodzimy obok kleszczy, które są na trawie, na krzakach, a one tak naprawdę nie wiedzą, co się dzieje. Czyli to jest tak, jakbyśmy założyli pelerynę niewidkę i przeszli obok nich.